Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć redukcję hałasu ANC na słuchawkach QCY Buds ANC w aplikacji QCY. Na początku przechodzimy do aplikacji QCY, potem łączymy się z naszymi słuchawkami i gdy już to zrobimy, przechodzimy do zakładki dźwięk. Teraz w trybie redukcji hałasu szukamy opcję redukcja hałasu i naciskamy ją. Teraz włączyła nam się redukcja hałasu, ale to nie wszystko, ponieważ możemy sobie dostosować jeszcze moc tej redukcji hałasu. Możemy tutaj wybierać różne tryby, na przykład tryb dostosowany, gdzie słuchawki same sprawdzą, jak głośno jest wokół nas i dostosują wygłuszenie. Możemy też wybrać tryb głośny, dojazd, wewnątrz i możemy też włączyć przeciwwiatrowy tryb. Możemy też na przykład tryb głośny zmniejszyć, naciskając sobie tutaj. Mamy na nim trzy różne tryby wygłuszenia. Trzeba jedynie chwilę odczekać między nimi. I jak możemy zobaczyć, teraz mam na najniższym trybie wygłuszenia, teraz na wyższym i teraz już na najwyższym. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!